Ewangelia według świętego Marka. Wtedy przyszedł do niego trędowaty i upadając na kolana, prosił go: jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Zdjęty litością wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do niego: chcę, bądź oczyszczony. Natychmiast trąd go opuścił i został oczyszczony. Jezus surowo mu przykazał i zaraz go odprawił, mówiąc mu: uważaj, nikomu nic nie mów, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż za swe oczyszczenie ofiarę, którą przepisał Mojżesz, na świadectwo dla nich. Lecz on po wyjściu zaczął wiele opowiadać i rozgłaszać to, co zaszło. Także Jezus nie mógł już jawnie wejść do miasta, lecz przebywał w miejscach pustynnych, a ludzie zewsząd schodzili się do Niego. Dziś Jezus pokazuje mi człowieka chorego, który cierpi na trąd, choroba, która prowadzi do śmierci. Spróbujmy wczuć się w tego człowieka, który klęka na kolana, widzi ostatni ratunek Jezusa. Tylko ten może go uzdrowić. A jednocześnie mówi do Jezusa w postawie wielkiej wolności: jeśli chcesz. Choć czuje na sobie ciężar, lęk przed śmiercią. A Jezus, zdjęty litością, dotknął go. Dotknął człowieka, który dla ówczesnych ludzi był niechciany, którego wszyscy się bali, którego wykluczyli. Jezus przyjmuje, dotyka i uzdrawia. Zastanówmy się, ile w naszych relacjach do Boga, przyjaciół, najbliższych, chorych, jaka jest nasza postawa wolności, życzliwości, bezinteresowności, dobrych słów, gestów. Jezu, naucz nas wolności, miłości, życzliwości, łagodności w relacjach i otwórz nasze oczy, serca i umysł, by były gotowe na przemianę.